Hej, z tej strony Shadow. Witam Was w tutorialu na taką mini papilotkę. Jak widzicie, ta papilotka w porównaniu do moich dłoni jest bardzo, bardzo mała. Jest ona zrobiona na podstawie do babeczki. Ja użyłam do tego foremki z tej masy do robienia form i zalecam Wam takie właśnie sztywniejsze foremki ze względu na to, że silikonowe foremki mogą być zbyt miękkie na to, żeby zrobić te takie fale, które właśnie tutaj widać. Wiecie, takie jak ma babeczka tutaj właśnie te takie, tutaj są te takie wgłębienia, to najlepiej, żeby była właśnie taka sztywniejsza ta forma, a nie silikonowa, ponieważ po prostu to może nie zadziałać i nie zrobić wgłębień w tej foremce, znaczy no w tej papilotce, no wiecie, o co chodzi. Co będzie Wam potrzebne do zrobienia tej papilotki? Tak jak mówiłam, sztywniejsza taka foremka na babeczki, na podstawę babeczki. Jakiś wyrób, babeczkę, które już będzie upieczone lub ugotowane, żeby można było taki po prostu jakby stempel zrobić, taką odbitkę, co nie? Albo po prostu samą podstawę babeczki bez tej góry, jak kto woli. Ja Wam pokażę na całym takim wyrobie. Nożyk, ewentualnie zamiast nożyka można sobie wziąć tą ostrą część od cyrkla, czy tam igłę, jak kto woli, ale Wam będzie trudniej poodcinać nadmiar folii. Możecie użyć do tego folii aluminiowej. Ja natomiast mam takie folijki, które z jednej strony są złote, z drugiej są srebrne. To są folijki na czekoladki i od razu Wam mówię, że nie mam zielonego pojęcia, gdzie można takie kupić i czy w ogóle można takie kupić, ponieważ ja takie kupiłam przy gazecie i po prostu te folijki uznałam, że przydadzą mi się do czego innego niż na czekoladki. Zostawiłam je sobie i właśnie wymyśliłam papilotki oraz woreczek na resztki folijki, która Wam właśnie zostanie. Przynajmniej w moim przypadku ja zostawiam te resztki, bo uznałam, że mogą się one przydać jako ozdoba do czegoś, żeby po prostu takie malutkie kawałeczki gdzieś przykleić albo coś w tym stylu właśnie na przykład na wyrobach takich jeszcze nieupieczonych. No. Wymiary mojej folijki to 6,5 cm na 6,5 cm.
Od czego zaczynamy? Ja swoją folijkę składam na 4, żeby sobie ją przedzielić. Wtedy z takiego jednego kwadracika wychodzą 4 papilotki. Składam folijkę na pół wzdłuż, a potem na pół w drugą stronę. Tutaj trzeba mocno to zgiąć, te załamania, żeby było łatwo rozerwać tą folię. Chyba że ktoś chce, to sobie może rozciąć, ale ja tutaj mocno zagięłam, więc po prostu rozerwę. I tak jak widzicie, jest taki jakby krzyżyk, plusik, jak kto woli, może być nawet X w tę stronę. I jak jest już zgięte dobrze, wystarczy delikatnie rozerwać. Jeżeli te rogi, znaczy te brzegi nie są jakieś tam super równe, to nic. Mamy 4 takie malutkie kwadraciki w tym momencie. 3 odkładam na bok, bo będzie mi potrzebny na jedną papilotkę jeden taki malutki kwadracik. I to, co ja robię, to brzegiem paznokcia tak jakby wygładzam tą folię, jeżdżę paznokciem, żeby po prostu tą folijkę wyprostować ładnie i żeby ona sobie ładnie weszła do foremki bez żadnych takich różnych zagnieceń. To, że jest wygięta, to nic, ważne, żeby nie miała żadnych zagnieceń. Ewentualnie, jeśli ktoś chce, to może sobie jeszcze i z drugiej strony wyprostować, to wtedy ona po prostu się wyprostuje i nie będzie taka wygięta. Teraz biorę foremkę i przykładam mniej więcej po środku ten kwadracik. Przymierzam tak właśnie mniej więcej na środek. Biorę wyrób, kładę go na środku. Teraz go mocno wpycham do foremki. Dlatego właśnie nie zalecam silikonowych foremek, ze względu na to, że ta foremka zrobiona z masy do tworzenia form jest sztywniejsza i łatwiej jest wcisnąć, ta foremka się nie rozjeżdża. Po wyjęciu ona ma te wgłębienia. Właśnie dlatego, że jest sztywna i wyrób też jest twardy, więc po prostu zrobił się, no, stempel, prawda? No mniej więcej o to mi chodzi. Stempel. <laughs> Okej. Jak już mocno wcisnęliśmy wyrób do foremki, czas odciąć ten nadmiar, który tutaj w koło jest. Więc bierzemy nożyk ostry, tylko uwaga na palce, bo można się pociąć. I tutaj przy samym brzegu, tutaj widzicie, kończy się ta czerwona część od babeczki. W tym miejscu przy tej krawędzi odcinamy po kawałku tą folijkę.
Można też oderwać, ale to raczej wtedy nie będzie takie dokładne niż jak po odcięciu nożykiem. Tak jak mówiłam, trzeba bardzo uważać na palce, żeby się przypadkiem nie pociąć. I tutaj odcinamy po kolei. Na spokojnie, nie śpieszcie się z tym. Tutaj, jeżeli chcecie, żeby Wam ta papilotka wyszła ładnie, trzeba po prostu na to trochę czasu poświęcić. Może nie wyjść, jeżeli będziemy się śpieszyć. Oczywiście, jeżeli Wam nie wyjdzie za pierwszym razem, to nic. Najlepiej możecie sobie po prostu poćwiczyć na folii aluminiowej. Te resztki, tak jak mówiłam, możecie wyrzucić. Ja je odkładam na bok, wyciągam wyrób. Ta foremka samoistnie wyciągnęła razem z wyrobem. Jeżeli Wam się zdarzy tak, że ta papilotka zostanie w środku, z każdej strony albo tą ostrą częścią od cyrkla, albo nożykiem podważamy sobie z każdej strony delikatnie, żeby po prostu się ta papilotka nie zniekształciła bardzo. Ładnie sobie podważamy. Tutaj jak te brzegi troszeczkę wyjdą, wtedy jak sobie podważymy, to palcami delikatnie wyciągamy i ona wtedy ładnie wyjdzie. Jeżeli jednak stanie się w ten sposób, że ta papilotka się zniekształci, czy coś się po prostu stanie, to nie psujmy tego, to się nic nie stało. Wkładamy delikatnie w te zagłębienia, żeby pasowało mniej więcej i wkładamy z powrotem do foremki razem z tą papilotką, przyciskamy, wyjmujemy wyrób, podważamy sobie jeszcze raz delikatnie i wyciągamy tą papilotkę ze środka. Delikatnie, żeby nam się nic nie zepsuło. Widzicie, to jest naprawdę łatwe. Tutaj wiadomo, że te brzegi tej papilotki nie są jakieś tam super ładne, proste, ale to sobie można wszystko na spokojnie odciąć. Jeżeli chce Wam się nad tym siedzieć, to z pewnością uda Wam się poodcinać te wszelkie nierówności, jednak mi się tego nie chce robić w tym momencie, bo to jest tylko tutorial. Dla mnie wygląda ładnie tak, jak wygląda teraz, także no, to byłoby w sumie na tyle. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się filmik podobał i subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, wow! Cześć!